Jedziemy. Kici, kici. Nie ma. Chcesz wiedzieć, czy się wkurwiam, czy tym Boga obrażę? W oceanie depresji w środku aż się smażę. Wkurza mnie covida, kaszel, podkład tempo zarzuca, w pokoju z hantlą walczy, chcę mieć żelazne płuca, jak P K P Cargo, nie stójcie jak bociany. Dziś chłopaki wstaję rano, całem kuźwa wiary. Chcę mieć ręce Atlasa, by mostem dla ciebie były. Nie wiem jak tam twoja trasa, ale ja obstawiam tyły. W garnku kiełbasa, baza na obiad drobiowy. A szpitale to nie miejsce biologicznej odnowy. Cholerne wyniki badania mego opis. Ty nawet nie biorąc dragów, my chemii nie wypocisz. Nie leż, wstawaj, com ziemi się podnosił. Lekarz mówił do karetki, mnie z chłopakami wnosił. Możesz mieć swój kurs, wychodzę tu tylko z radą. Nie jestem poetą, też nie będę stał jak wagon. Marcino nabicie, czuję zaraz będę zdrowy. Kocham swoje życie, zbieram dobrego plony. Właśnie na bocznicę wjeżdża pociąg towarowy. Kocham dzisiaj życie, szacunek z mojej strony. Daj mi znać, jak jesteś zmartwiony. Wy życie mi zmieniacie, dajecie jak wagony. Wy nic nie musicie, szacunek z mojej strony. Wy życie mi zmieniacie, dziękuję za te plony. Oferujesz mi przyjaźń, ej dzięki dziś skorzystam. Dał ci coś koleżka, zachowaj się jak pizda. Wroty palić możesz, no i możesz stąd zawijać. Nigdy nie oszczędzam, a i tak stać mnie na szczerość. Mamy busa tu do rajczy, wsiadam jeśli się mi nudzi. My wiemy coś o bólu, spotykam w nim wielu ludzi. U was szacun jak dla ludzi, dla mnie to jest luzik. Możesz brudzić mi na mieście, ale w sumie pies cię deptał. Nie kopniesz leżącego, ja już nie będę leżał. W mordę jeża możesz mówić, będę tu do grobowej deski. Tu każdy chce coś w kredki, widzę, widzą siebie, pożyczę lornetki, a ja nie jestem jak Najman, nie będę zaliczał deski. Chodzę po mych rejonach, w przetartych moich butów, to nie wstyd nie mieć siana, wstydem jest najebać długów. Wiara w siebie moje wudu, nawet jak widzę schody. Ty byś wyciął wszystkie lasy, żeby mi podstawić kłody. Marcino nabicie, czuję zaraz będę zdrowy. Kocham swoje życie, zbieram dobrego plony. Właśnie na bocznicę wjeżdża pociąg towarowy. Kocham dzisiaj życie, szacunek z mojej strony. Wy nic nie musicie, dajecie mi wagony. Wy nic nie musicie, szacunek z mojej strony. Wy życie mi zmieniacie, dziękuję za te plony. Tyle. Elo. Szacun. Ogień.